Siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przechodzimy Dungeon osiem w grze Legend of Zelda. Idziemy. Eee, tak, musimy iść tędy. Auć. Mamy, jak widzicie, miliard pieniędzy. I tak mamy tego mało. Dlaczego mamy ten? Mamy potion? Nie. O co tu chodzi? Miałem więcej pieniążków. Czekajcie, czy ja się zapisałem? Nie wiem. Dobra, nieważne. Od-, odkujemy się na następny dungeon. Więc spoko. E, tak, i wracamy się do ósmego, czyli to jest The Lion. E, tam zabraliśmy już klucz i zabraliśmy e, książkę magiczną. Więc jedyne, co nam zostało, to rozpierdzielić bossa. Więc myślę, że nam to pójdzie bez problemu. Tylko musimy tam dojść jakoś, a ja zapomniałem już, gdzie to jest. Nie no, chyba pamiętam. Gdzieś tutaj. Oż ty. A mnie dorwał. Tutaj. O, dobra, już wiem. Siema. E, tędy. Dobra, już wiem, spoko. Noż ty. Głupcze. Dlaczego mnie ugodziłeś? Szczało. No i tutaj. Czekajcie, może spróbujemy jakoś... Panie, daj pan pieniądz. Nie ma pieniędzy. Dobra, trudno, wchodzimy. No i tak stracimy <laughs> to życie najpewniej. Więc spoko. Trzy pokoje i w prawo. To znaczy, dobra, nie. Teraz trzy pokoje i w prawo. Ten pokój trudny, no bo wiadomo, są rajserze. Trzeba ich tak molestować. Oczywiście oni, wiecie, zaborczy. Oj. Ała. No siema. Jak co, to mamy potiona jeszcze, więc nie ma, nie ma strachu. Tylko, okej. O, żyćko się przyda. Pamiętajcie, nie, żeby nie stracić dużej tarczy, bo potem jest przypał. No, oni zmieniają trasę. Nie wolno, na tył im. Nie wiem, oni mają lusterka chyba w tych rogach. Bo oni wiedzą, gdzie ja idę. O, fajno.
Dobra. Udało się. Teraz kolejny poziom. To też jest trudny, bo tutaj są rycerze również i są jeszcze te kulki, które cię... Ała. Robią ziazi. Dobrze, tu dobrze poszło. Auć. No patrzcie, no. Nie, ała, no i super. No to sobie mieczem pomachałem już. A! A! Okej. O, tak, tak, tak. O, tak. Sio, kulko, głupia. No i trzeci. I w prawo teraz będzie, tylko no, musimy pokonać hołotę. O. Dobrze to poszło. To źle. <laughs> No kurde, no. A! A! O! Au. Dobra. No chodź tu, gostek. Nie denerwuj mnie nawet. Ała! Oszukałeś mnie. Ach! Dobrze, o, żyćko, super. Dobra. To, o, to było idealne. Mhm. Ała, to nie. Dobrze, to było dobre. No i idziemy tędy. Tutaj znowu bitka. No ale dobra, damy radę. He, ha, hua, hu. Nie da się <laughs> ich w nieskończoność omijać, oła. A! Ciężko! O no nie. No i co, i nie mogę używać. Ja nie wiem, co to jest za paraliż dziwny. Bier to. A, a! No i dotknęło, no, no i po co? O, dobrze. Dobrze. Źle. Łe. A! O, dobrze. Jest dobrze. Teraz te w wampiorze. Dobra, spróbujmy. No, fajnie. No to, to mi się udało. Powiedzmy sobie szczerze. No, ho, ho. Gitara. E, wychodzimy. Dobra.
Sio. Łe! <laughs> Jak to skacze! Łe! <laughs> Najgorzej. Nie umiem tego trafić, głupie kotki. Kotki. A! Dobra. Ała. Nie muszę tego zabijać, ale to jest wszędzie. Więc jak tego nie utłukę, no to mnie będzie biło to. Dobra, spoko, mamy jedno jeszcze. Spadaj. No, dobra. I to dobre. Kurczę, dobrze się na tym farmi. Dobra, jak słyszycie, no już woła nas potwór, więc nie każmy mu czekać. Oczywiście klucza nie zbieram, bo mi jest zbędny. E, to sobie dam tutaj na wszelki. Bo tutaj teraz jest czterogłowy! Dobra, dodajmy sobie żyćka. <laughs> I go po prostu tutaj... E, jak to się nazywa? Nie wiem, no musimy go tak najzwyczajniej w świecie... E, kurczę, jak to się mówi? Że przetankować? No nie, nie przetankować. Lepiej się to... Kurde, lepsze było słowo na to. Nie przetankować. Jakby to powiedzieć? Eee, hmm. No, tak jak to, kurde, chyba to powiedziałem w Metroidzie, ale zapomniałem, przepraszam. Jak się nazywa coś takiego, że zamiast, wiecie, tam omijać go, bić się z nim, to po prostu go naparzasz i, i go tam swoją, po prostu swoim życiem wiesz, że i tak go zabijesz, więc najlepsza taktyka to jest, to jest to, że damage dostajesz, ale go tam tłuczesz jak najszybciej. Proszę pomóżcie, ja nie pamiętam. No ale dobra, skończyliśmy ten dungeon, mówiłem, nie był za, za ciężki, najgorzej było tam dotrzeć do niego. E, a tak, no to było easy. Mm, idziemy teraz na duchy, bo i tak się musimy zabić, żeby się e, zasejwować, pokonać się, zemdleć, omdleć na cmentarzu. Więc idziemy na duchy sobie trochę przy okazji pofarmić golda. E, tak.
No to jest akurat taka bez takiego powiedzmy eksploitowania, to to jest najlepsza metoda, te duchy. Ale też jest trudna, no to trzeba też powiedzieć, że trudno coś takiego ogarnąć, no bo wiesz, lata ci dziesięć duchów, chyba z dziewięć z nich albo nawet jedenaście duchów, a po prostu jeden z nich jest tylko do zabicia. Dobra, musimy tędy iść. Tędy, teraz tędy, teraz w dół i znowu w lewo. Ojejku, sekret, nie wiedziałem o nim. Dobra, przyfarmimy się. No, tak każde to pole, nie? Zrobimy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli dziesięć jest nietykalnych, nie? O, i znajdź tego właściwego. No tutaj akurat się spoko znalazło go. O, można też tak zrobić. Pamiętajcie, że tylko dwieście pięćdziesiąt pięć monetek możecie mieć. Więcej już się nie da. No najlepiej go właśnie szukać bumerangiem, nie? Najprościej. Trzeba też szybko zbierać, bo potem one znikają. To te świecące są pojedyncze, a no nieświecące to są <laughs> po pięć. Nieźle. Trochę się im chyba pomyliło, nie? Dobra, no i tak ciśniemy, nie? Przez cały cmentarz. Żeby potem się tam dobić, to spoko, bo... No, nie rzucił mi. Kurczę, no i który to jest? Pytanie. Za... O, no i tutaj zrąbałem. Właśnie też trzeba uważać, żeby nie zejść o jeden poziom w dół, bo potem ci się to resetuje, nie? I musisz znowu dotykać nagrobków. A też łatwo zejść tam. Ja chyba gościa widzę. Noż kurde, no w prawo też można przejść. <laughs> No rzeczywiście. <laughs> Nie mogę z tym. W ogóle jest plan na przyszłość. Na przyszłość jest plan taki, że koń-, kończymy Zeldziochę. No dawaj go.
Ale mnie tu pobili. Dobrze, że mam serduszka po nich. Tego już chyba nie zdążę zabrać. No nie, bo tutaj się przyciąłem na tym. Jest plan taki, kończymy Zeldziochę i ja odpoczywam od gier dwuwymiarowych dwa D, bo już mnie trochę zmęczyły. Ale myślę, czy by nie zrobić też paru jednak... <laughs> Nie no, no nadal jestem trochę w rozsypce, wam powiem. E, nie wiem, co wybrać, bo teraz ogólnie się dorwałem do S N E S-a Mini. Biblioteka to jest dwadzieścia jeden gier. Fajnych gier. Chętnie je poprzechodzę na kanale, tylko e, no tak jak mówiłem na początku, teraz jakoś się nie trzymałem za bardzo tych moich postanowień, że oż kurde, no za daleko poszedłeś. E, że jak mi się gra nie spodoba, to w nią nie gram, bo w sumie wszystkie gry mi się w jakiś sposób spodobały. Ta Zelda już, ta Zelda trochę przechyliła szalę, bo ała, to on mnie wypchnął. To nie moja wina. Wypchnął mnie. cztery, sześć, osiem, dziesięć. To on tu gdzieś chyba latał. Dobrze, bez żadnych... O, tam jest piąteczka, weźmiemy sobie ją. Serducho nam mignęło. E, tak, Zelda właśnie mnie wymęczyła trochę, chociaż teraz powiem, taki mam jakiś e, dobry, dobry moment, bo tu już, no tak naprawdę to się chyba nawkurzamy e, na ostatnim dungeonie, no bo te dwa były w miarę proste do ogarnięcia, nie? E, no. I ta Zelda mnie wymęczyła i dlatego chciałbym przejść do jakichś nowszych gierek, ale nadal nie wiem tak naprawdę, co bym chciał. Bo to <laughs> jednak mi trochę ciężko tak wymyśleć. Jakąś strzelankę bym sobie pograł. Może macie jakieś pomysły, co by można było robić. Eee, też myślę nadal nad streamowaniem, ale nie wiem, jak to by wyszło. Eee, ogólnie to chyba trzeba przejść na taktykę e, zbierania e, subskrypcji e, jakimi sposobami tylko się da. Czyli no mam, mam plan, mam plan, co robić, więc spokojnie się dowiecie. Tutaj nie będę zdradzał. <laughs> Ale plan jest dobry. Plan e, Plan jest taki, żeby robić to, co kiedyś dawno temu, to mogę zdradzić. Więc może być ciekawie. No ale na ten moment, no to właśnie będziemy kończyć Zeldziochę i no, pff, myślałem, że wiem, co będę robił, ale chyba nie wiem. No. <laughs> Nadal. Może ktoś w komentarzu chciałby zaproponować, czy nie wiem, czy seria z retro gierek się podoba, czy może jednak przejść na coś innego, e, znaleźć jakieś nowsze gry. Mm, mam jeden pomysł w sumie z nowszych gierek. Hmm? To by było może dobre nawet. Też nie zdradzę. E, nowszych, ale jednak e, starszych. E, rok już chyba ma, albo nawet i dwa. E, no, no i też właśnie się zastanawiam nad streamem. Dobrze, dokończyliśmy to. E, zabilimy się. Jak widzicie, mamy już wszystkie serca. E, dwadzieścia sześć to jest chyba licznik e, śmierci, <laughs> więc dwadzieścia sześć razy zginąłem. No, e, w tych grach jednak mechanikę mm, sejwowania i zabijania się to się dokłada do gameplayu, więc tutaj akurat nie jest mi przykro, że dwadzieścia sześć razy zginąłem. Przynajmniej to nie jest sto, jak na razie. Przed nami ostatni dungeon. Spotkanie z ostatnim stworem. No i też zdobyliśmy cały Triforce. Trójkąt, więc też właśnie dlatego możemy tam iść. No i będzie ostateczne starcie. W tym ostatecznym starciu, to znaczy w tym ostatecznym dungeonie przejdziemy jak najszybszą trasą do bossa, tak żeby się za dużo nie męczyć. E, tak, tak, no to okej, to dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, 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 cześć.